Obok tych wykopów ciężko przejść obojętnie. Większość starszych mieszkańców, tak jak pani Lena Kozłowska, ten park tworzyła sama.
Sadziłam drzewa, zbierałam najpierw szczątki gruzów drobniejsze, odkładało się to na boki, a potem, proszę pani, jak już teren był wyrównany, zasypany odpowiednią ilością zdrowszej ziemi, sadziliśmy drzewa.
Dlatego tak trudno im patrzeć, gdy ta droga dosłownie odetnie osiedle od parku.
I ja się właśnie zaczepiłam, panie, co tu się robi? Wykop taki potworny, a my mieszkańcy nie wiemy, o co tu chodzi.
Niby coś wiedzą, bo widzą, ale nie do końca, bo według mieszkańców urzędnicy po prostu nie informują.
To jest wprowadzanie w błąd, dlatego że mówienie, że przez park będzie biegła droga, która zniszczy park, jest tutaj po prostu przekręcaniem faktów.
Być może dlatego, że faktów nie znają, dlatego przeciw tej budowie i działaniu urzędników przeciwnicy inwestycji zebrali 4000 podpisów. Droga ma przebiegać tędy, a mieszkańcy najbardziej się boją, że stanie się ona kolejną drogą przelotową.
Będzie mi to przeszkadzało. A dlaczego? Będzie głośno. Będzie mi to przeszkadzać, jak będą kobiety z wózkami, z dziećmi chodzić, no to nie za bardzo, prawda? Po to jest park, żeby wypoczywać i tak dalej, a nie żeby auta jeździły.
Protesty na urzędnikach nie zrobiły wrażenia. Inwestycja ruszyła, bo podobno droga powstać tu musi.
To jest droga, która jest wymagana dla bezpieczeństwa uczestników w hali sportowej i w akwaparku.
Według dąbrowskiej opozycji decyzję podjęto bez jakichkolwiek konsultacji społecznych.
Pan prezydent powinien sobie zdawać sprawę z tego, że jego wybrali mieszkańcy, tak samo jak i radnych. I to właśnie mieszkańcy powinni się konsultować, prezydent się powinien konsultować z mieszkańcami po to, żeby takie sprawy wcześniej uzgadniać i żeby nie było takiego oburzenia społecznego.
Można było tą drogę, drogą negocjacji, uzgodnień z władzą, z mieszkańcami poprowadzić w taki sposób, że byłby wilk syty i owca cała.
A przeciwnicy inwestycji, którzy zbierali podpisy, trafili na policję. Oskarża się ich o to, że fałszowali listy.
Traktuję całą tą akcję zbierania podpisów jako projekt polityczny wpisany w kampanię samorządową w Dąbrowie Górniczej.
To chyba dowód, że zaczęła się na poważnie. Alicja Waliszewska, Silesia Informacje.